Dużym zainteresowaniem cieszył się konkurs plastyczny zorganizowany przez Kozienicki Dom Kultury pod nazwą Zajączek Wielkanocny. Skierowany był on do uczniów szkół podstawowych i gimnazjalnych. Na konkurs napłynęło 100 zajączków z 18 placówek. Pracę oceniała trzyosobowa komisja w składzie Edyta Marczak ze Starostwa Powiatowego, Agnieszka Piwkowska, przedstawicielka Kozienickiego Domu Kultury oraz Sławomir Zawadzki z Muzeum Regionalnego. Pod ocenę jury brało zgodność pracy z tematem konkursu, staranność i estetykę wykonania, oryginalność, pomysłowość i wykorzystanie symboli wielkanocnych. Wybór był trudny, bo prace były naprawdę zróżnicowane. I tak w kategorii klasy 1-3 pierwsze miejsce zajął Dawid Wójcik z Gniewoszowa, drugie Oliwia Malec z Garbatki Letnisko, a trzecie Mateusz Czapka, także z Garbatki. Wśród uczniów klas 4-6 pierwsze miejsce przypadło Jakubowi Spyrze z PSP nr 1 w Kozienicach, drugie Beacie Baran z Woli Chodkowskiej, a trzecie Karolinie Karszni z PSP nr 1. Wśród gimnazjalistów najlepszą pracę wykonała Daria Wrzosek. Drugie miejsce zajęła Kinga Krawczyk, obie z gimnazjum nr 2, a trzecie Karolina Styczyńska z gimnazjum w Garbatce Letnisko. W każdej kategorii przyznano również szereg wyróżnień.